Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy zajmować się demontażem skrzyni biegów w naszym Passacie. Postaram się Wam pokrótce pokazać, jak to wygląda. Filmik nie powinien być długi, bo w zasadzie tylko pokażę, co gdzie odkręcić i tak dalej, bez żadnego tam szarpania się. Także mam nadzieję, że komuś się przyda, komuś pomoże, jak będzie musiał zdjąć skrzynię. Najlepiej co prawda byłoby robić to z pomocnikiem, bo skrzynia trochę waży. Ja natomiast postaram się zrobić to we własnym zakresie. Zobaczymy, jak to wygląda. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji. Wszystkich Was zapraszam do komentowania tego filmu. Powiedzcie, co o tym sądzicie. No, nie przedłużając, lecimy z tematem. Lecimy ze skrzynią. A ja tutaj silniczek już podczepiłem, wywiesiłem. W zasadzie to myślę, że by się na poduszkach utrzymał, ale na wszelki wypadek sobie tutaj zamocowałem. Także od góry to w zasadzie to tyle. Co do kwestii skrzyni, no to tutaj ją mamy. I co? Na pewno musimy porozpinać półosie. Tutaj już mamy jedną, odpiąłem. Druga jeszcze się trzyma na dwóch śrubach. Niestety w środku się obkręcił, więc zaraz będę go obcinał. Na pewno poduszki. Tutaj odkręciłem mocowanie rury wydechowej od naszej skrzyni. Także tak to wygląda. Już mamy wyjęty tutaj rozrusznik. No i dookoła już odkręciłem wszystkie śruby, więc no i zostały nam jeszcze cięgna, ale się zastanawiam, czy po prostu nie uwolnić tutaj u góry, tam opuścić sam wybierak i spróbować cofnąć skrzynię, nie odłączając cięgien. Zobaczyć, jak mi pójdzie. Jak będzie to w miarę możliwe, to nawet będzie prościej, bo później nie trzeba będzie je ustawiać z powrotem. Także tak to wygląda. Nie wiem, czy starczy mi miejsca, czy nie trzeba będzie jeszcze wyjąć tą pierwszą część rury oraz nasz filtr cząstek stałych. Także też możliwe, że niestety będzie to potrzebne, żeby znaleźć troszkę miejsca. No, tak to na razie wygląda. Więc ja kręcę dalej. Jak widzicie, skrzynię mamy już zdjętą.
Tak to wygląda. Musiałem zdemontować półosie z jednej i z drugiej strony, żeby to wyszło, bo się zapierały. Także tutaj mamy przewód od naszego sprzęgła, dwie wtyczki i w zasadzie i dookoła śruby i skrzynia jest jakby uwolniona u nas. Także tutaj tak to wygląda. Co do samej skrzyni, jak widzicie, w środku mamy trochę ją zawaloną tym olejem, który wyciekał, także trzeba ją umyć. W sumie można byłoby zdemontować jeszcze ten odcinek rury wydechowej, bo trochę blokuje, ale coś tutaj nie mogę podejść pneumatem, a kluczem nie chcę urwać, także zostawiam, jakoś będę się troszkę pomęczę. Co do skrzyni, wybieraki zostawiłem, nie odkręcałem. Odkręciłem ten zespół od środka w samochodzie. Tutaj mamy otwór właśnie, w którym jest to mocowany na 4. Po obwodzie są 4 na 40 i tam leży sam mechanizm tu ścięgami. Także to. I jeszcze jedną tutaj łapę opory musiałem odkręcić, bo z powodu właśnie na tą, z powodu na tą rurę, z powodu na ten element rury wydechowej musiałem tą oporę zdemontować, no po prostu się zapierała, nie chciał wyjść. A tak to generalnie, mając jako taki prowizoryczny podnośnik, jesteśmy w stanie sami ją wyciągnąć, cofnąć, żeby mieć już dojście do naszego tutaj zespołu sprzęgła. W tym filmie to byłoby tyle. Skrzynię mamy naszą zdjętą. Nie nagrywałem, przepraszam Was bardzo, sam proces zdejmowania czy kręcenia śrubek, bo w kanale po prostu fizycznie nie ma miejsca, żeby się zmieścić z kamerą, żeby mogła coś ująć i ze skrzynią, z podnośnikiem. Mam nadzieję, że w takiej formie filmik też Wam się spodoba. Jeśli ktoś będzie potrzebował informacji, bo czegoś nie pokazałem, to proszę piszcie w komentarzu, postaram się na wszystko odpowiedzieć. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam Was do komentowania. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji. No i widzimy się w następnych filmikach. Trzymajcie się, do następnego. Hej!